Hej, hej, hello, to ja, Omix. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem z Clasha. No i nawet już kolejny odcinek z Clasha. Dzisiaj z okazji Dnia Dziecka, oczywiście życzę wam wszystkiego najlepszego. Kupiłem sobie karnet bojowy. Dzisiaj otworzymy sobie cały karnet bojowy. Cały, dosłownie cały. No, bierzemy nagrodę, zagramy sobie touchdown drafta, bo przegrałem, ale tam parę winów zrobiłem. Dobra, ja już nie przynudzam, zostawcie łapkę oraz suba, bo naprawdę Ym, tak wam powiem, że tak. Ym, naprawdę nie wiem, trochę mnie to za- zawiodło, jak zostawiliście mało łapek pod wcześniejszym filmem. Dobra, tutaj o Jezu, używamy pekki i ulepszamy na jedenasty level za dwadzieścia tysięcy. Dobra, dzisiaj pekkę ulepszymy na dwunastym. Na dwunasty poziom. A to dlaczego? Ponieważ mamy książkę. Książkę powiecie, tak, ona... Powinienem użyć na legendę, ale zobaczcie, Inferno Dragona sobie... I tam pod koniec jest legendarna dzika karta, więc sobie użyję i mi będzie, jakby to mi się trochę nie opłaca, ale na Pekkę mi się bardzo opłaca. Dlatego Pekka. I no, nie mam kasy, nie? Ale jest taki tam token, który pozwala mi... O ja pierdzielę, pięćdziesiąt tysięcy. O ja, ale ta Pekka będzie mocna, ale nieważne. Pozwala mi... Um, będzie mi pozwalało, jakby to powiedzieć, ulepszyć bez wydawania pieniążków. Dobra, tutaj balon, no teraz następną kartą, jaką chcę ulepszyć, jest balon, tutaj jeszcze do Wizarda, żeby było teraz więcej Wizardów. Dobra, i teraz lepsza nagroda Tower Skin. Ja generalnie nie wiem, ja mogę, nie, ja nie wiem, jak on dokładnie wygląda, ale dobra, nieważne, potem do tego przyjdziemy. dziesięć tysięcy golda. Bardzo mi się przyda. Tutaj to dwadzieścia rarów, dziesięć epików kolejnych. Dwa klucze, o tutaj dwa klucze, o to będziemy musieli zużyć. Dobra, teraz tak, ym, nie wiem, mi common nie są potrzebne. A nie, to nie, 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 to nie, akurat tutaj nie. Musimy wydać na balona, więc wydajemy na balona. Ym, tutaj bierzemy te dziesięć epików. Trade token epicki, o i emotka. No i emotkę mamy, emotkę mamy, pogchampy. Tutaj sobie za, nie wiem, za to na przykład. O, bardzo fajna emotka. Więc mi się, mi się podoba. Yy, kolejny dziesięć tysięcy golda. Tutaj dużo golda sypie. Nie wiem, możemy zaakceptować, bo mi to tam wisi. Tak naprawdę. Yy, nie, tutaj musimy znowu wydać, ale naprawdę, ja wam mówię, ten karnet się tak opłaca. Ile tu jest tych całych wszystkich rzeczy, to ja nie wiem. Tutaj sześćdziesiąt wizardów. Yy, dziesięć epików, no to musimy znowu wydać. Nie, jak dla mnie to jest, ten karnet to jest naprawdę. Mam baluna do ulepszenia.
No i balon wchodzi na jedenasty level. No. Nie no, prosty PogChamp. Ile ten balon ma życia teraz? Bierzemy sobie cztery tokena. Tak, akceptujemy. Spear Gobliny. Dostajemy dwadzieścia R R. Kolejne dziesięć epików. Legendary Trade Token. O, to jest to, o co mówiłem. Magic Coin. I właśnie to sobie użyjemy. O kurde, ale dostaję rzeczy. I to jest to i na pekkę. Patrz. Gdzie? Mamy pekkę na dwunastym levelu, co jest niepojęte. Nie wiedziałem, że dzięki karnetu... Patrzcie, patrz, no. cztery tysiące życia i osiemset dziewięćdziesiąt jeden zadaje, no. Nie wiem, ty, tych magicznych kart mi się nie chce używać, ale naprawdę. Teraz kolejny gold. Gold mi się bardzo przyda. Tak, akceptuję, bo commonów nie używa. O, kanon, bo mam w przyszłości, żeby tam budynek jakiś używać, nie wiecie, o co chodzi. Tutaj nie, tutaj wydajemy teraz na smoka, albo na szkielet na armię. Czekaj, na którym masz szkielet na armię? Na dziesiątym, no to smok się bardziej opłaca. Ym, tak. No i bierzemy dziesięć pików i kolejny na smoka wydajemy. No i oczywiście na Epic Sunday to też na smoka. No i bardzo dużo mam tego smoka. O, i teraz sobie bierzemy legendarkę. No. No i nie wiem, tak to się mniej więcej dzieje. I na Inferno Dragon oczywiście. Ale my jesteśmy wszech... O, mam aż się... Jak? Ile? Patrzcie, jak nam exp wzrósł. Dobra, to ja sobie, nie wiem, teraz mam Legendary Trade Tokena. To ja sobie ym, Inferno Dragona za Mother Witchkę. I konfirmujemy, dobra. Bierzemy klucz. Y, dobra, nie wiem. Zagrajmy battla. Zobaczymy, jak ten skin wygląda. Ym, chwila, gdzie jest... Aha, jeszcze tutaj sobie wydam na Wizardy. No jeszcze herrów trochę mniej, ale tak czy siak bardzo... Dobra, tutaj bierzemy to i idziemy grać na moim masterze, bo wbiłem tego mastera. Yy, nie wiem, good luck. Mi się ten, mi się tam... Yy, mi się ten skin nie podoba, tak szczerze wam powiem. No Pekka na dwunastym, balon na jedenastym. Dobra, tutaj zagramy sobie z Wizardem. Yy, dobra. O kurde. Taki myk. Dobra, teraz bierzemy Inferno Dragona. On też ma balon na jedenastym, ale Inferno Dragon powinien sobie jak najbardziej o poradzić. Ała, ła. Niestety. Niestety yy, tracimy wieżę. Niestety tak, tracimy wieżę. Niech poleci kontra dla Inferno Dragona. Coś drugiego? Nie, Bac to jest coś taniego. Ajajaj. Yy, nie wiem, tutaj postawię tak i puszczę sa- nie wiem, puszczę minera i puszczę balona. Ym...
Dobra, tutaj puścimy balona. Oj, ciężko jest strasznie. Ups, no ups, no bez kitu. Fri- sfrizuję pewnie. No dobra, może sfrizować, ale to mu się już nie opłaca, ponieważ nasz balon zbił wieżę. Chcemy jeszcze dodatkową koronkę. No i sfrizował, dobra, jest, jest dobrze, że sfrizował. A ta emotka mi się podoba. Ja lubię emotki, nie wiem, czy wam mówiłem. Dobra. Lecimy teraz z Wizardem. I wypuścimy Pekkę. Ojej, ale trochę ten Wizard. Tutaj możemy zawsze go wypuścić. Więc Pekkę, dobra, więc idziemy pyk. O kurde. Nie lubię tych połączeń. Dwa razy już nie powinno hitnąć. Dawaj Inferno, dobrze. Dobra. Jest źle. Jest bardzo źle, muszę wam powiedzieć. Dobra, tutaj puszczamy drugiego smoka, tutaj puszczamy minera. Dobra. I teraz tak, bierzemy pyk, cyk, cyk i dobra, teraz ehm, bierzemy Wizarda albo nie, Szkielet Armię bierzemy, albo Wizarda też możemy w sumie wziąć. Dobra. Dobra, y, żeby, żeby nie zaatakowano wieżę, ustawiam Pekkę. Żeby nie zaatakował, dobra, Lumberjack. Lumberjack zły. Ups, no właśnie, ups. Tylko nas sfrizuje. Ale hitnie balon niestety. Dobra, tutaj mamy... O, Pekka zbija drugą wieżę. Jok! <laughs> Dobra, co to było w ogóle? Dobra, gościu może się poddać, bo... Lecz... Nie, no nie może się poddać, ale... Dobra, wygraliśmy. Ale nie, on może dobić frizem, a nie dobije frizem, więc wygraliśmy. Szczerze mi się ten skin bardzo nie podoba, ale ten do, do wieży, on mi się aż tak nie podoba. Ym, bo... Jakby to powiedzieć... Mi się aż tak nie podoba, więc nie wiem, ja bym go zmienił na swój stary. O, ten, ten mi się bardziej podoba, dobra. W klan tutaj dużo osób dołącza do klanu. Zagram sobie teraz... Oj, tutaj touchdown drafta i będziemy kończyć odcinek, bo już trochę długi jest, więc ups. Ale musimy kończyć, ale naprawdę stawcie łapkę. Ym, planuję generalnie nagrać, nie wiem, bo generalnie muszę wam powiedzieć tak. Fortnite, ym, wiem, ta gra... W tą grę przestałem grać i nie grałem... Yy, nie, nie miałem, yy, nie grałem ten, nie grałem, yy, jakby to powiedzieć, nie grałem przez rok, ale teraz powróciłem i tam sobie trochę pograłem i chciałem nagrać odcinek, jakąś arenkę. I napiszcie w komentarzach, O nie, coś mi się z, z Clashem stało. Co się dzieje? Ym, piszcie w komentarzach, y, czy chcielibyście Fortnite'a na kanale. Ym, sobie zrobię duo. Ym, dobra. Załaduj się pan. Co się dzieje? Halo? Dobra, to już jesteśmy w gierce. Dobra. Więc zaczynamy. Ym, o Jezu, tutaj kumpel ma eliksir, ma eliksir. Bombardujemy tu. Oj, te Royal Hogs, tutaj minionki muszę pomocno dać. Dostaliśmy rakietę. Chłop ma minera. Oj, czy będzie... Dojdzie, dojdzie, nie, nie dojdzie niestety. Mm, dobra, to jest... Nie nasz tutaj rakieta. Będzie w bowlera, dawaj, dawaj, obroń się, proszę cię. Dobrze. Um, no tak. To posadni naszego... To tutaj postawił. O Jezu. Ojej, ojej, ojej. Nie, przegraliśmy. Proszę, Ram Rider. Jest, uratował nas. Nie, uratował nas. Uuu. Dobra, jest gites. O kurde, lawa, ale jak, i nie wiem, jak wasza opinia, ale ja, ja nie wiem, większość osób lubi, a ja tak nie wiem. Ja nie wiem, od, nie wiem, ja tak nie lubię lawy. Wiecie dlaczego? Nie lubię lawy, ponieważ sprawa jest następująca. Ja nie lubię lawy, ponieważ ona ma niby duże życie, tak, ale mało zadaje. Nie wiem, czy tak mniej więcej działa, bo wiem, że dużo osób się może teraz mnie zacząć hejtować za to, że nie wiem, nie lubię lawy albo coś, tutaj rakietę poślę. Ale ja po prostu nigdy tak la- za lawą nie byłem, nie muszę wam powiedzieć. Dobra. Raczej ten mecz wygramy i nasza koronka jest kolejna, touchdown, więc jest gites. Ja sobie tą emotkę lubię, a w ogóle mam, mam kolejny stos emotek, patrzcie. Tutaj Elixir Golem, o kurde, niedobrze. Mm. No tak, co tu się dzieje? Ym. Dawaj Ram Rider. Dawaj Ram Rider, jest. Nie eliksir. A ta, ta emotka mi się szczerze chyba bardziej podoba od tej pekki. Ale naprawdę. No i to było na tyle. Jeśli macie, zostawcie łapkę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja już dziękuję wam za oglądanie. Tutaj sobie odbieram skrzynkę. A tutaj mamy full. Nie wiem, sobie zużyjemy na jakąś tam skrzyneczkę. Dobra, to było na tyle. Jeśli macie łapkę i subskrypcja. Siema.